Witam serdecznie na pierwszym turnieju Drzonków Mini Cup 2012. Jest to turniej, który zgromadził 180 dzieci z wielu krajów Europy. Mamy zawodników z Belgii, z Luksemburga, z Niemiec i najliczniejszą grupę zawodników z Polski. W tej chwili jesteśmy już na etapie ćwierćfinałów i półfinałów w kategoriach młodzik i żak. Turniej jest rozgrywany na pięknej nowej hali w Drzonkowie na 24 nowych stołach. Frekwencja dopisała. Liczymy na to, że turniej ten będzie coroczną edycją, że będziemy mieli coraz więcej dzieci i będziemy rozszerzać ten turniej na inne kategorie.
Przy stole 16 Kaszuba, Paulina Kaszuba, Dominik Żaczki. Kaszuba Paulina, Dominik.
Teraz, teraz, dawaj.
Ale w tym roku jesteśmy bardzo zadowoleni, turniej się powiódł, dzieci są zadowolone. Udało nam się również pokazać w sobotnim wydaniu wieczoru sportowego w TVP1 kawałek tego turnieju. Także wszystko przebiega zgodnie z planem i zobaczymy za jakiś czas, poznamy zwycięzcę.
Zawodnik Dawid Grosz proszony jest do boiska. Dawid Grosz proszony jest do boku szóstego. Kacper piąty. Szymon Kacper piąty, stół. Stół numer 30, Jaworski piąty. Zawodnik Jaworski Drzonkowy proszony z boku siódmego.